Już niedługo uczniowie ze Szkoły Specjalnej imienia Ludwika Jerzego Kerna będą porządkować okolice zabytkowego pasa startowego w Czyżynach. Do akcji sprzątania śmieci przyłączyło się Małopolskie Centrum Nauki Cogiteon.
Zainspirowało nas to do tego, żeby rozszerzyć trochę zakres tej akcji, ponieważ teren, na którym będzie zbudowane Małopolskie Centrum Nauki Cogiteon, jest bardzo zanieczyszczony. Było to w zasadzie, można powiedzieć, dzikie wysypisko śmieci. Było to zlokalizowanych wiele budynków, wiele obiektów, które już nie były użytkowane, były to pozostałości po ogródkach działkowych. W tym roku uporządkowaliśmy ten teren, usunęliśmy właśnie te zabudowania, usunęliśmy stare płoty, niebezpieczne różne elementy, które zagrażały mieszkańcom, którzy czasami korzystali z tego terenu.
W ubiegłym roku, kiedy pracownicy Cogiteonu oraz mieszkańcy Krakowa zorganizowali podobną akcję sprzątania, zebrano ponad sto pięćdziesiąt worków śmieci.
Natomiast jak się okazuje, to był wierzchołek góry lodowej, ponieważ ten teren był tak zarośnięty i właśnie obfitował właśnie w różne te zabudowania i w inne elementy, które uniemożliwiały to sprzątanie, że tak naprawdę żeśmy tylko wtedy usunęli część tych śmieci. Teraz chcemy doprowadzić ten teren do większego porządku, tak ażeby był on po prostu przyjazny dla mieszkańców, no i żeby, żebyśmy mogli rozpocząć inwestycje budowlane w drugiej połowie bieżącego roku.
Akcja rozpocznie się siedemnastego marca, to jest wtorek, o godzinie dziesiątej.
Zapraszamy do tego, zachęcamy, żeby w akcji sprzątania tego terenu, który przecież jest bardzo atrakcyjny, dużym terenem w centrum Krakowa, zapraszamy do sprzątania również inne, inne osoby, inne instytucje. Współpracujemy z Ochotniczym Hufcem Pracy w tym zakresie. Mam nadzieję, że dołączą do nas i pomogą również w tym sprzątaniu. Natomiast bardzo zachęcamy do tego mieszkańców, ponieważ jest to w zasadzie miejsce, w którym na co dzień przebywają.
Więcej informacji można uzyskać na stronie internetowej Małopolskie Centrum Nauki Cogiteon. Serdecznie zapraszamy!